Sekarabababa. Wywyższamy Ciebie, Alfo i Omego. My uwielbiamy Ciebie. My wywyższamy Ciebie jako jedynego Pana i jako jedynego Króla, jako Stwórcę wszech rzeczy. Duchu Święty, my modlimy się, aby to wydarzenie było całe na Twoją chwałę, aby to wydarzenie przyniosło Tobie cześć, aby to wydarzenie było całe na Twoją cześć. Jeszua, my uwielbiamy Ciebie, wywyższamy Ciebie, Ty, który nas zrodziłeś przez Twoje słowo. My uwielbiamy Ciebie, wywyższamy Cię. Poruszaj się, święty, cudowny Duchu, poruszaj się pośród nas. My jesteśmy gotowi i otwarci na Twoje poruszenie, na Twój zew. Szokorobasa, kalarabasa. Poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc, dałeś mi życie swe.
Myślałem, że będziemy, wiesz, głosi do nich, ale poczekam chwilę, niech posłuchają.
Poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc. Poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc, dałeś mi życie swe. Poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc. Dziś ty i ja, dziś ty i ja jedno jesteśmy. O, dziś ty i ja na tronie Twym. Dziś Twój święty Duch wypełnia życie me. Jezu, Tobie kłaniam się. Poniosłeś karę, poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc, dałeś mi życie swe. Poniosłeś karę, na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc.
Już kablują.
Poniosłeś karę, bo na siebie wziąłeś grzech, zniszczyłeś śmierci moc, dałeś mi życie.
Zobacz, zobaczcie! Co oni dla nas pyskają? Wow!
Pozdrawiamy na tym miejscu wszystkich rowerzystów. Przyjaciele, Jezus jest też Bogiem rowerzystów. Przyjaciele, dwa tysiące lat temu Jezus oddał za każdego z was swoje życie. Poszedł na krzyż, wziął winę i karę za to, że człowiek żył niezależnie od Niego. Człowiek szuka w różnych miejscach, zawsze szukał szczęścia, akceptacji, różnych rzeczy. Zadaj sobie to pytanie dzisiaj. Skoro przyjechałeś tutaj na tym rowerze, kim dla ciebie jest Chrystus? Osobiście. Że rower, że rower jest ważny, to już wiemy. Ale kim dla ciebie jest Chrystus? Czy wierzysz w to, że dwa tysiące lat temu Jezus przelał swoją krew, aby cię uratować. Że wziął na siebie winę i karę za to, że żyłeś czy żyłaś niezależnie od Niego. Za to, że miałeś czy miałaś inne teorie. Czy wierzysz w to, że Jezus zmartwychwstał, przyjaciele? Jezus zmartwychwstał, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć i moc. Jezus jest Panem, o alleluja, po wieczne czasy Królem Królów On. Czy w to wierzysz? Czy się cieszysz, ludzie? Ludzie dzisiaj nauczyli się poważnych min, dostojnych strojów. Czy się cieszysz z tego, co zrobił dla ciebie Jezus? Czy się cieszysz? Czy w to wierzysz? Czy to ma dla ciebie wartość? Wartość, ludzie! Dzisiaj jest dzień zbawienia. Każdy człowiek, który słyszy to poselstwo, podejmuje w swoim sercu decyzję. Każdy człowiek. Przyjaciele rowerzyści, zadajcie sobie to pytanie. Kim dla ciebie jest Chrystus? Kim? Kim Jezus jest dla ciebie osobiście? Kim On jest? Czy wierzysz w to, co wykonało się dwa tysiące lat temu? Wiara jest pewnością tego, czego nie widać. A zbawienie to Boży dar dla ludzi. Żaden człowiek nie zasłużył na niebo, bo jest powiedziane, że nie ma ani jednego sprawiedliwego. I każdy człowiek zgrzeszył, a karą za grzech jest śmierć. Ale oto Jezus schodzi jako rozwiązanie. Przeżywa swoje życie bez grzechu. Idzie na krzyż po to, aby uratować człowieka. Diabeł myślał, że go pokonał, ale on przegrał, bo Jezus zmartwychwstał i nie zrobił tego dla siebie, bo został tam sam na krzyżu. Wszyscy się wystraszyli, wszyscy go opuścili, ale jemu chodziło o ciebie, żebyś dzisiaj podjął decyzję, żebyś dzisiaj w swoim sercu go wybrał, żebyś uwierzył w jego dzieło, żebyś uwierzył, że Bóg cię nie zostawił, pomimo że pierwszy człowiek zdradził, wybrał inną opcję. Ale Bóg się lituje nad gatunkiem ludzkim. Rodzi się człowiek Jezus, który niszczy dzieła diabła. Kto z was, przyjaciele, chce pojednać się dzisiaj z Bogiem? Dzisiaj jest dzień zbawienia na rynku Kościuszki w Białymstoku. Dzisiaj jest dzień zbawienia dla każdego, kto uwierzy, kto się wyłamie z tych nurtów telewizyjnych i podejmie decyzję o inwestycji w wieczność. O prosta decyzja. Gdzie inwestujesz? Dzisiaj ludzie się zastanawiają. Kryptowaluty, dolar, euro.
To wszystko jest chwilowe. Gdzie realnie inwestujesz? W co inwestujesz? W konto bankowe? Zainwestuj w wieczność. To najlepsza inwestycja, która została ci dana. Przyjmujesz ją prostym aktem wiary, prostą decyzją. Jedno, jedno moje hobby jest takie, że lubię się przyglądać, co w ogóle robią ludzie. Przed chwilą, kiedy zjechali tutaj rowerzyści, patrzyłem na ich ten główny napis. Rowerzysta też człowiek. Ten człowiek, on jest wszędzie tak wyniesiony. Człowiek się czuje tak poniżony, a jednocześnie chce być tak niezależny. Tak wielu ludzi ma problem z własną wartością, ale z drugiej strony budują współczesne wieże Babel. Niezależnie od Boga, ale abym ja, czy tak, czy tak, był wyniesiony, aby świat o mnie nie zapomniał. Tak właśnie panoszy się humanizm. Humanizm, który wynosi ego ludzkie. Powiedzieliśmy to dzisiaj w historii naszych świadectw. To nie to, co robią ludzie, siadają sobie na ławeczce i mówią, o, jeśli Bóg jest, to ja to pójdę do nieba, bo ja jestem dobry. Trochę sobie tam tylko poplotkuję o sąsiadce z drugiej klatki, ale ja nikogo nie zabiłem, nie zabiłam, nie jestem żadnym tam gangsterem. Bóg doceni wszystkie moje starania. Tak większość ludzi myśli, bo ja też tak myślałem. Przez wiele lat, przez wiele lat. Ale to jest prosta droga na zatracenie. Słyszeliście historię naszego życia dzisiaj. Słyszeliście nasze świadectwa, one są bardzo różne. Ja powtórzę jeszcze raz. Miałem teoretycznie wszystko, co to oferuje ten świat. Ten świat już nie mógł mi dać niczego. Miałem kasę, pozycję, miałem szacunek. Ale to nie zapełniło tej pustki, bo nic nie jest w stanie zapełnić tej pustki, dopóki człowiek nie narodzi się na nowo. Kiedy człowiek, do momentu, kiedy człowiek nie zaprzestanie żyć niezależnie od Jezusa, tak nie podejmie takiej decyzji, tak wierząc, że to On umarł za jego grzechy, że wziął na siebie winę i karę za, za życie bezbożne tego człowieka. I, i uwierzy, że ten Jezus zmartwychwstał. Przyjaciele, niespełna dziesięć lat temu, jako intelektualista, człowiek, który miał głęboko w poważaniu wszystkie religijne teksty, który nigdy do ręki nie brał Biblii, zawołałem do Jezusa. Spotkałem się z Nim osobiście i narodziłem się na nowo. Zdecyduj dzisiaj, gdzie chcesz spędzić wieczność i jakiego chcesz życia. Co ma prawdziwą wartość? Ta pizza, te lody, to piwko, ten spacerek? Naprawdę? Czy to ma naprawdę wartość? Nie spychaj ważnych tematów.
Nie zasypuj ich alkoholem czy innymi używkami. Możesz żyć normalnie. Możesz być wolny. Możesz być realnie wolny od tego świata. I możesz sobie żyć zwycięskim życiem na nim. Przyjaciele, jeśli komuś z was zabrakło odwagi, albo macie wśród swoich znajomych, sąsiadów w rodzinach ludzi chorych lub potrzebujących pomocy, uwolnienia od demonów, zapraszamy was jutro, spotykamy się o godzinie dziesiątej w szkole przy ulicy Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem w sali sto cztery. Będziemy uwielbiać Boga, będziemy się modlić o chorych, będziemy uwalniać zniewolonych, będziemy prezentować moc Boga tu na ziemi, powtarzając to, co od dwóch tysięcy lat robił On i robią dzisiaj wszyscy, którzy uwierzyli w Niego. Powtórzę jeszcze raz. Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem, sala sto cztery, godzina dziesiąta. I pamiętaj, nowe narodzenie jest w zasięgu twojej decyzji. Nie wymaga działania Boga, tylko twojego. Bóg wszystko dla ciebie zrobił w Jezusie Chrystusie. Wszystko. Wszystko, co jest tobie potrzebne do pobożności i do zwycięskiego życia. Wszystko. Wszystko. Tylko pytanie, czy chcesz to wziąć? A wziąć możesz tylko za darmo, przez wiarę. Możesz to przyjąć w takiej postaci, jak zostało dane. Przyjąć to jako dar i nie ominiesz tego. Mądrych wyborów, przyjaciele, mądrych rozważań. Amen.